No co jest? Ja witam was wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy, ja jestem Shepard, a to co widzicie tutaj jest kolejny odcinek oczywiście z playerunknown's Battlegrounds, moi drodzy, na tym kanale. I moi drodzy, tak jak mówiłem wam w poprzednim odcinku, w sensie tam w poniedziałek, prawda, jak był sobie Sanok, to myślałem, że zagramy sobie na Erangelu, ale jako że dawno, dawno nie grałem w sumie na trybie trzecioosobowym, w sensie trzecioosobowej e, kamery, plus Um, można byłoby jeszcze bardziej to urozmaicić na przykład i zagrałem sobie teraz solo na składy. E, to też właśnie mm, zrobimy sobie taki właśnie mały, troszkę wyjątkowy odcinek, w którym to właśnie będziemy sobie oczywiście grać na trybie trzecioosobowym na Erangelu. I, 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 i to będzie oczywiście jeszcze solo na składy, także już w ogóle yy, rzeczy, których zazwyczaj bardzo, rzeczy, które zazwyczaj bardzo rzadko robię. Po pierwsze, nie pamiętam kiedy ostatni raz, w sumie chyba ze swoją kobietą grałem, to było dawno. <laughs> Tak z trzy miesiące temu zagrałem może z cztery meczyki pod rząd właśnie wtedy. Yy, no grało mi się dziwnie wtedy. I w sumie to tyle, a wcześniej przed tym nie grałem z rok, z, tak myślę spokojnie, na trybie T P, na trybie T P P. No nie wiem, no nie wiem, nie wiem, zobaczymy, zobaczymy. Dla mnie oczywiście to jest to ultra, ultra dziwne, także postarajmy się po prostu tutaj zagrać jak najlepiej, tylko bym mógł. Dobra, także mamy w ogóle pierwsze rzeczy, cieszy mnie to niezmiernie, tylko chciałbym mimo wszystko jednak znaleźć jakieś lepsze. O, na przykład takie rzeczy, tak, prawda? To już mamy tutaj yy, szyk. Okej, dobra. Kurde, w sumie teraz widzicie, to w sumie całe, cał, ca, la, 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 całą moją postać. Widzicie, jest ona troszkę, powiedzmy... Nie, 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 nie. Yy. Dobra, zagramy sobie po prostu tak. Najsam przód. To bym zrobił tak, to bym zrobił tak, to bym zrobił tak, tak, tak. Dobra, gites. Gites majonez. To sobie również przełączymy. Yy, przełączamy sobie na tryb pojedynczy i dobra. Jedziemy, zobaczymy jak to będzie wyglądać. Ja za bardzo mówię, no nie jestem jakby fanem e, trzeciej osoby, znaczy kiedyś każdy musiał być, tak? Bo każdy miał... E, każdy miał, e, bo tylko kiedyś był jakby play, play, pubg, playerki były tylko i wyłącznie trzecioosobowe, także każdy musiał. A natomiast został właśnie taki główny competitive jest, czyli właśnie takie turnieje i tak dalej, odbywają się głównie na, na kamerze e, pierwszoosobowej, jak we wszystkich F P S-ach i tak dalej, więc w sumie to jest spoko, F P S zresztą moim zdaniem lepiej.
Lepiej się gra na pewno w playerki właśnie na tej pierwszoosobowej, ale zobaczmy, jak to będzie. Nie, nie, nie przesądzajmy, zanim się jeszcze mecz nie skończył. Nie przesądzajmy o tym, co tu się będzie działo. Eee, sprawdźmy, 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 bo w sumie jestem dlatego to ciekawe. Tak zagrać full focus na tym, że full focus, tak full focus, no zagrać po prostu, spróbować zagrać. Eee, już się bałem, że nie mogę podnieść tej apteczki, która oczywiście dałaby mi bardzo dużo ciekawych rzeczy. Dobra, tutaj mamy sobie granacik. Załóżmy sobie ten granacik, bo w sumie czemu by nie. Napój energoliczny. Eee, Okej, dobra. Nie jest źle z lutem. Lepszy kask by mi się przydał, jakakolwiek kamza, szczerze powiedziawszy. Być może była gdzieś jakaś kamza, ja nie zwróciłem na nie uwagi. Dobra, no nieważne, nieważne. Jezus Maria. Dobra. Zamieniamy wobec tego, bo... Yy, no bo będzie to ciężko. O, kamza dwójeczka. Nie, nie, nie. Dobra, więc tak, to mi jest niepotrzebne. Źle sobie zawziąłem. Dobra, tu już mam wszystko poustawiane, tryby ognia poustawiane. piętnaście bandażyków, nie więcej, bo no się nie przyda więcej, tak. Eee, o! Git, dobra. To nam się oczywiście też bardzo przyda w końcu, nareszcie zresztą. Eee, nic tutaj stąd. Eee, I powiem wam szczerze, że to będzie dobrym, dobrym spotem, to tutaj to miejsce. Bo to jest solo na składy, także ja będę musiał bardzo uważać, w ogóle pewnie będę się bardzo postarać, żeby w ogóle kogokolwiek tutaj zaciukać. Zresztą pamiętam kiedyś swoje jakiekolwiek gierki właśnie solo na składy, no powiem wam, że nie było najprostsze. Kurde, mam na to misję, na tego W S S-a. I chyba, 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 jako że mamy ciężką amunicję do jednego, to tak zrobimy. Tak już zrobimy, niech tak będzie, bo mam, mówię, mam na to misję i szczerze bym chciał sobie zrobić tę misję i w sumie będzie fajnie sobie ją też z wami zrobić, także spróbujmy, zaryzykujmy, ale mam dzisiaj challenge'owy dzień, ja pinkole. Cały czas coś gdzieś jakiś tutaj challenge. Ja dzięki temu mam więcej na pewno miejsca w ekwipunku. Dobrze, także tak. I w ogóle chciałbym się odezwać, yy, znaczy odezwać, przepraszam, nie, nie odezwać, bo, bo to brzmi tak, jakbym był jakiś, jakiś, to miał być agresja z mojej strony. Chciałbym skomentować pewien komentarz, który gdzieś się pojawił w ogóle pod, pod jednym z moich filmów, w którym e, Dobra, tutaj mogą być ludzie, to mogą być, już wszędzie są ludzie. Jedziemy tutaj, e, ponieważ to był najdalszy moment w sumie. W każdym razie jedna z osób e, powiedziała mi, w sensie w momencie, w którym gdzieś tam na Sanoku e, zabił mnie kamper, w sensie osoba, która gdzieś tam po prostu za mną chodziła mm, i tak dalej, w końcu mi gdzieś tam zaciukała, e, zarzucił mi, że też kampiłem. E, I ktoś go tam w sumie też podjaśnił, że w sumie to nie było takie kampienie, kampienie. Kampienie, kampienie, e, to znaczy zacznijmy w ogóle od tego, że jest dużo różnych rodzajów, tak? Jeżeli można nazwać to, co ja robiłem kampieniem, to na pewno nie na taką skalę, o jakiej była mowa. Zresztą, dobra, czy to są... Za, za blisko sobie przyjechałem. Świetnie, Shepard, poślizg to ulubiona twoja rzecz przecież, prawda? Ja muszę pamiętać, że ja mogę tutaj się wychylać. Muszę pamiętać, że tu się mogę wychylać. Muszę pamiętać, że tu się mogę wychylać. Nie muszę jakby całym się wychylać, tylko mogę sobie zrobić o tak i mam już cały. Muszę to pamiętać, bo to jest ważne i nieraz na tych T P P kach to jest po prostu dość duża przewaga. Eee, <clears throat> wracając. Kampienie, o którym ja mówiłem tam, polegało po prostu na tym, że typ po prostu mnie widział gdzieś tam, bo nie kampiłem zresztą, hałasowałem, chodziłem cały czas w jednym miejscu, nie stałem w jakimś kącie, w jakimś domku, tylko siedziałem po to, żeby w jakikolwiek sposób wybudować sobie jakąkolwiek przewagę, no bo jakby wychodzenie jak taka pepega totalna. Eee, kurde bele. Dobra, to sobie tak, to sobie tak. Eee, wychodzenie jak ta taka, taka totalna pepega z domku, nie sprawdziwszy tego, tym bardziej, że mam strefę i tak dalej, eee, no wiązałoby się z tym po prostu, że zagrałem jak debil. Jak taka małpa skacząca, powiedzmy, po mapie i w sumie tak by to wyglądało. Jasne, że mogę zostać zabity w każdym możliwym momencie, ale tak naprawdę w tym wszystkim też chodzi o to, żeby to ryzyko ograniczać jak najbardziej, w sensie, żeby to ryzyko było jak najbardziej, jak najmniejsze, o, w ten sposób, bo dzięki temu można sobie po prostu uniknąć jakichś przykrych sytuacji. To jest raz. Eee, dwa. Chodziłem, mówię, całym, po całym domku, nie skradałem się nawet, a jak już się skradałem, to w tych momentach, w których pasowałoby mi. Eee, natomiast tak, takich moment, w którym po prostu gość autentycznie za mną chodził krok w krok, czekał na moment, po prostu próbował jakby gdzieś tam w taki sposób jakby mm, wyciągnąć ze mnie fraga w takim najbardziej frajerski, czyli na przykład nie skupiał się totalnie na niczym innym, tylko patrzył się, w jaki sposób by gdzieś tutaj przyjść i po prostu mi, może nie tyle co zepsuć gierkę, no bo wygrał koniec końców na tyle, ale bardziej, hmm, jakby to nazwać, e, dopiąć swego i tak naprawdę iść tylko i wyłącznie po tego jednego fraga, a zaraz potem umrzeć. To jest kijowe, w sensie, że jakby chodzenie gdzieś tam za kimś, mówię krok w krok, to albo się z kimś duelujesz, albo się z kimś nie duelujesz. E, albo go po prostu odpuszczasz. A gość po prostu centralnie łaził za mną, kropka w kropkę, centka w centkę i jakby powodowało, czy, czy efektem tego wszystkiego było po prostu to, że no, no gdzieś tam jest z tyłu po prostu centralnie w plecy e, zaciukał.
Jakby mówię, jest okej, gdy gralibyśmy w jakieś rankingi, gdy gralibyśmy coś takiego na turniejach, okej, no bo to już jest takie czysto typowe. Natomiast na casualach to już jest... Są już pewnego rodzaju takie mini niepisane już troszkę zasady w tym i jakby dla mnie taki camping po prostu jest no, no niefajny. Już mówię, lepiej się uczyć na przykład gry troszkę jak Sylo, bo Sylo właśnie lata tak strasznie i, i fragów ma dużo i w ogóle on to jest taki super i w ogóle. Lepiej już grać w taki sposób jak on i uczyć się bardziej pod taką gierkę, niż uczyć się e, bardziej, ja wiem, pod coś w stylu właśnie, że yy, będę chodził za gościem i w ogóle i będę się tylko skupiał na tym, żeby mu uprzykrzyć, e, pouprzykrzać życie. No to jest po prostu... To jest po prostu takie już... Ech. No przez to po prostu czasami się odechciewa totalnie grać. E, mówię, no w gierki typu PlayerUnknown's Battlegrounds. Mimo tego, że to jest gra typowo o kampieniu, mimo tego, że to jest gra typowo, tak jakby mówię, o robieniu sobie jak najbardziej przewagi i tak dalej, i tak dalej, żeby to przetrwać, o czym zresztą też mówiłem. Ja tu byłem? O. A ktoś mi tu przyjechał. Nie za fajnie. Hmm. Halo? Panowie? O, tam są dwa zrzuty. Idziemy po te dwa zrzuty? Dobra, jedźmy. Trudno. Najwyżej się wy wydupię. Mam już tutaj w ogóle... Powiem tak, ja tu się mogę wydupić. Dobra, zaryzykujemy? Aha. O ty! Nie, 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 nie. No i jeszcze z tyłu, kurde bela! Okej. Dzień dobry. Jesteśmy znowu, tylko już na solówkach, bo i tam goście porobili taktycznie, jak było widać. Także, e, Mam nadzieję, że chociaż tutaj troszkę gramy teraz. Już top trzydzieści jest, powiedzmy. Taki sam prawie, że lód jak wcześniej, o ironio. Tylko może lepszy plecak w końcu. <laughs> Tak się tutaj błąkam, powiem wam szczerze, trochę po tej, tej mapie. Mam już trzecią falę. Kurde bela. Nie znajduję tutaj żadnego jakiegoś tutaj, prawda? Złopupca. Uuu. Kto tutaj strzela na daleko z D P? Weź ty. Serio, gościu? Ktoś tu strzelał z D P na daleko. Mówię wam i to słyszałem. Uuu. O nie, o nie, o nie. Risky one, risky one. Strasznie risky tutaj. Swędzi mi teraz nos. Już nie. Jak ten gość nie umarł? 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 Jak? Bo miał Kevlar trójkę. What the f... Co jest? No co jest? Jak ten typ do mnie strzela? O co chodzi? No co jest? Jak? O to... Naprawdę?
No i mamy cheatera, proszę państwa. Gość patrzy się przez ścianę i widzi, gdzie ja jestem. To jest w ogóle trochę chore. O, o, no. O, idzie za mną, idzie za mną, o. Proszę bardzo. O, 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 o. O, proszę bardzo. Proszę państwa, przykład człowieka, którego ja przepraszam, nie zdążyłem jeszcze oczywiście oszukiwanie, podejrzenie o wspomaganie celowania, broń nie miała, znaczy mia, może miała, gracz prędkość, na pewno bo są te dwie rzeczy. Dla takich ludzi, e, o, człowiek na mnie patrzy, kiedy ja jestem za ścianą. I co jest najlepsze, trafia mnie przez tę ścianę. Ja nie wiem, czy oni wprowadzili jakąś penetrację tych pocisków przez, te, przez, przez ten? Gość mnie nie widzi. Słyszałem o... I, i to są właśnie dokładnie momenty, w których e, psuje się jakąkolwiek rozgrywkę. Takich ludzi powinno się wysyłać do więzienia. W sensie autentycznie, moim zdaniem, coś takiego po prostu psuje grę, psuje deweloperom, że ludziom się po prostu... No i o, tutaj okej, dobra, trafił mnie przez, nie przez ścianę pierwszy raz. Kiedy ludziom naprawdę psuje się grę, ludzie przestają grać w tę grę przez takie właśnie rzeczy. Mam nadzieję, że ten gość straci absolutnie całe konto, zostanie permanentnie zbanowany i mam nadzieję, że dostanę o tym informację i poprawi mi to tylko i wyłącznie dzień. Nie wolno czegoś takiego robić, jest to absolutnie karygodne i jeżeli w jakikolwiek sposób ktoś mi teraz powie, że był dobry, bo zdarzały się i takie osoby czasami piszące na poważnie, kiedy człowiek miał ewidentnie haka, no tutaj to jest no... No aż szkoda po prostu strzępić na takiego człowieka. No dosłownie powinni takich ludzi wysyłać do więzienia, nie wiem, ucinać myszki, ucinać klawiatury albo pozbawiać jakiegokolwiek dostępu do internetu, bo tacy ludzie to po prostu totalni idioci. Nie znajduję żadnego innego tak naprawdę wytłumaczenia i gdyby nie to, że nagrywam, pozwoliłbym sobie na jeszcze inne inwektywy wobec tego człowieka. Natomiast myślę, że ten człowiek naprawdę jest w jakikolwiek sposób, czy może, może nie wiem, może dojdziemy do końca, nie, bo... Okej, jeszcze się kryje, jeszcze się kryje. Sprawdza, że tam przypadkiem kogoś nie ma. Debil! I naprawdę przepraszam, ale odechciało mi się grać, w sensie chciałem nagrać jakieś tak, nie wiem, dojść gdzieś dalej, jakąś może takie frag movie zrobić, ale naprawdę po prostu mi się odechciało grać. To jest dzisiaj moja już któraś gra i po prostu mi się już odechciało grać. Jakby na domiar złego tak naprawdę we wszystkich możliwych aspektach. Także przepraszam was najmocniej, ja byłem Shepard, to był kolejny odcinek z PlayerUnknown's Battlegrounds. Yy, oczywiście poinformuję w razie, w momencie, w którym dostanie oczywiście osoba bana i dostanę o tym e, jakże fajny komunikat zaraz na wstępie e, gry. E, liczę, że może kiedyś wprowadzą jeszcze za to może jakieś nagrody albo cokolwiek, ponieważ no jest to coś, co Tyle chciałbym powiedzieć. E, I, i na coś takiego to tylko i wyłącznie e, zasługuje. Pubcorp, proszę zrób coś z tym. Dziękuję. Do zobaczenia, trzymajcie się. No i pa pa!
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.